Zaczniemy troszeczkę od końca, bo jak widzicie, dojeżdżam do takiej właśnie miejscowości, którą będzie za chwilę widać na tablicy z prawej strony. Także każdy już wie, gdzie jestem i zapraszam wszystkich na krótki skrócik podróży ze Schwarzwaldu na niby Mazury, a niby Podlasie. Bo wiecie, Ełk to już tak nie Mazury w zasadzie, a jeszcze nie Podlasie, czyli na takie miasteczko dojechałem graniczne. Zapraszam do oglądania. No i co? Przyszedł czas na urlop. Pogoda bardzo fajna, słoneczko świeci. Ruszamy do domu. Jak oglądacie, znaczy, że już jestem u siebie na wiosce, przy chałupce. Rzućmy ostatni raz okiem, co tutaj słychać i widać. Tam robią ten dach na górze. Jak przyjadę, a pewnie przyjadę dopiero za 2 tygodnie, więc pewnie już tu będzie skończony dach. Tu ocieplenie mają zacząć robić w tym tygodniu, po niedzieli i też w tym tygodniu, to już będzie w tym tygodniu, bo film pewnie będzie w niedzielę albo w sobotę, albo w poniedziałek. Przyjeżdża też firma, która będzie już montowała, coś mi się tutaj rozłącza, będzie montowała basen z nierdzewki. No tutaj dalej czekamy na dach, zobaczymy jak będzie, jak wrócę, czy coś będzie, czy nie będzie. I tak to leciało u nas, także wsiadamy za fajerę, trochę się rozbierzemy, bo jest bardzo ciepło. I co? Jak będzie coś ciekawego po drodze, to Wam wrzucę. A może coś Wam poopowiadam jeszcze o tych dobrych i o tych złych, jak to niektórzy mówią. Lecimy. No i ruszamy. Jak widać, liście już prawie wszystkie na ziemi. Sobota popołudnie, więc ruch w Niemczech trochę jako taki. No to bardziej, tym bardziej, że to jest region turystyczny. No ale tiry przynajmniej nie jadą na autostradach potem. Ja Wam mówiłem już kiedyś chyba, do autostrady mam jakieś 30 km. I potem cały czas autostradą, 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 albo drogą szybkiego ruchu, aż do Łomży chyba nawet, nie wiem, albo do Ostrowi Mazowieckiej jakoś, chyba do Ostrowi Mazowieckiej. A później już niestety muszę się bujać taką trochę landową drogą, czyli jak gdyby może nie landową, a krajową. No ale to na to samo, to samo jest. Zakrętów tutaj sporo.
A nie, no tam jeszcze kawałeczek mamy chyba gdzieś od Łomży drogi też do Nowej Wsi prawie, no prawie do samego Ełku. Kurczę, zapomniałem. Faktycznie. No, za mną już sznureczek samochodów się zebrał. Chcieliby mnie wyprzedzić, ale nie mają jak niestety, bo za dużo zakrętów. A powiem wam szczerze, że oni tutaj tubylcy to jeżdżą jak szaleni. Nie wiem, czy Polacy też tak w górach jeżdżą. Oni tu 90, setką goniają, a ja w tej chwili lecę 70. Ale przede mną też jakieś samochody tam widać. No, jesień się kończy, zobaczymy jak wrócę, no to już raczej na pewno będzie już tak zimowo bardziej. Liści na drzewach już raczej nie będzie wcale. Po lewej teraz właśnie mijam Titisee, czyli takie jeziorko. Tam w dole z lewej strony jakieś 200 metrów poniżej mnie jest jezioro właśnie. Wkoło tego jeziora prawie same hotele albo pensjonaty. No i lecimy, no. Tutaj zaraz na Titisee, później polecimy na Schwenningen, czy Donauschwenningen, nie pamiętam już. Na pamięć ogólnie jadę, nie używam nawigacji, więc już tyle lat człowiek jeździ, że raczej się nie pomyli. Aczkolwiek tylko mówię raczej, bo co drugi, co trzeci raz zdarza mi się przejechać jakiś zjazd. Albo w Niemczech, albo nawet czasami w Polsce. No i teraz lecimy z górki. Teraz właśnie może pewnie widać to jeziorko i tamte miasteczko. Tutaj w Titisee jest bardzo fajny taki kompleks basenowy. Pewnie w zimę się przejedziemy tam. Nie pamiętam już, dość drogo jest, ale to tak jak wszędzie, nie? Jak na przykład u nas tam się jeździ do Druskiennik na Litwę, to tam też nie jest tak w sumie aż tanio. O, a tutaj mamy jakiś koreczek w drugą stronę. Także takie przyjemności niestety kosztują i w kraju pewnie też. Dawno nie byłem w Polsce na takim dużym kompleksie basenowym. Nie mówię o małym takim baseniku, tylko o takich dużych kompleksach, gdzie różnych jest zjeżdżalni, niezjeżdżalni, jakichś tam basenów, sauny i tym podobne hektary. No dobra, miejmy nadzieję, że droga będzie dobra. Jak będzie coś ciekawego, to wam może pokażę. Jak będzie się tam jechało tak jak zwykle, czyli bezproblemowo, to nie ma sensu tutaj za bardzo też opowiadać historii jakowyś. I niemiecka rzeczywistość. Mamy ształ, czyli korek. Już z 5-10 minut tutaj tak sobie stoję i podjeżdżam. I nie wiem, kiedy to się skończy.
W radiu coś mówili, że 50 minut, ale nie wiem, czy to prawda. Albo źle zrozumiałem, bo to szybko mówił, może było to 15 minut. Albo 15, albo 50 minut takiej jazdy będzie. Także trochę lipa, jak widzicie. Dobra, nie ma co tu pokazywać życie. No, Niemcy zafundowały mi zwiedzanie przedmieść Stuttgartu. Byłem przy fabryce Mercedesa. A tu widzicie ogólnie, jaki ruch jest. I z tamtej strony, i w tą stronę. Trzy pasy, tutaj w tej chwili nawet cztery mamy. I wszystkimi pasami idzie ruch. Prawie jak w USA na sześciopasmówkach. No niestety weekendy mają to do siebie, że czasami jest tłoczno. Ale zaraz przeskoczymy Stuttgart, tam potem mam nadzieję, że już będzie spokojnie. Zobaczymy, no. Także widać chyba ruch. I pamiętajcie, że dzisiaj nie idą LKW, czyli tiry, tak? Dzisiaj i w niedzielę. Dlatego zobaczcie, gdzieniegdzie tam jeden jedzie tir i tu przede mną H1, ale to oni mają specjalne papiery, przepustki tam jakieś i mogą jechać, a tak to nie. Wszyscy stoją na parkingach i sobie odpoczywają, robią pauzę. Dobra, lecimy. Richtung Würzburg. Dobra, na Würzburg jakoś jest objazd, ale mnie to nie interesuje, bo ja na Würzburg nie jadę. Tylko na Heilbronn, a potem na Norymbergę. Także pozdrawiam tutaj wszystkich z okolic Stuttgartu. Wszystkich Polaków. Czyli co? Welcome to Poland. Także jesteśmy już w kraju. 9 godzin zajęło mi 750 km przejechanie. Dość długo, ze względu na to, że straciłem w tym Stuttgarcie godzinkę. A tak ogólnie spokojnie. Dalej reszta było trochę zwężeń, ale szło w miarę ładnie i płynnie, także nie można narzekać. Czyli co? Teraz na Tankstelle, czyli na stację benzynową. Później może jakąś zupkę zjemy i lecimy dalej. No nie ma co tutaj chyba pokazywać. Zobaczymy jeszcze, czy jakieś służby polskie stoją na granicy, czy nie stoją. Ale znając życie, to pewnie nie stoją. I lecimy dalej. Jak coś tam będzie w kraju, może później jak będzie widno już, to coś wam pokażę. Jak nie będzie nic ciekawego, to wam nie pokażę. No takie życie. No i jak widać było na drogowskazie, jesteśmy w centralnej Polsce, czyli tak jak ten kot w filmie Sami Swoi. Panie, to polski kot z centralnej Polski, z miasta Łodzi pochodzi. 10 myszów w ciągu godziny potrafi złapać.
No, po przerwie przebudziłem się troszeczkę, troszkę pospałem, ale wiecie, jak to w samochodzie, to spanie. No ale cóż, tak jest w życiu. I gdzie jesteśmy? Do Warszawy stąd mamy 119 km, czyli do domku jeszcze jakieś 350. Niestety pogoda się zmieniła. Jak stanąłem na przerwę, to było fajnie. Nie było ani chmur, było widać gwiazdeczki na niebie. No ale niestety jest jak jest. Nic na to nie poradzimy. Czyli lecimy sobie pomalutku dalej. No i mamy już Warszawę. Przejeżdżamy właśnie, za chwilę będziemy przejeżdżali mostem nad Wisłą, czyli mijamy jakby połowę Polski. Oczywiście ja już mam mniej teraz niż połowa. Można tak powiedzieć? Mniej jak połowa. Jak dwie połowy są równe, prawda? No ale dobra, no to mniej można chyba powiedzieć jak połowa, niech będzie. Zaraz będziemy, jeszcze chwila i już zaraz ją miniemy. Ogólnie nie ma dużego ruchu. Zresztą od momentu, kiedy Toruńska została oddana, to już tak tragedii nie ma przejechać przez tą Warszawę. Tam zaraz dalej będzie jeszcze pomiarowy odcinek ruchu, jeszcze jeden, bo w Warszawie na S8 są dwa. Jeden już tam przejechałem, a drugi będzie tam koło tych centrum handlowego, nie wiem jak ono się nazywa, M1 chyba. Ale przy okazji, no cóż, pozdrawiam wszystkich z Warszawy. Ja wiem, że mam dość duże grono oglądających mnie z tego miasta, którzy tutaj mieszkają, czy na stałe, czy po prostu tak życie się potoczyło, że tutaj ściągnęli jak gdyby za chlebem, za studiami, nie wiem, i tutaj teraz mieszkają. Więc pozdrowionka wszystkim. I co? I tu w Warszawie nie ma nic co za bardzo chyba pokazywać, nie? No każdy mniej więcej jak tą trasę akurat raczej każdy zna. To chyba dalej się nazywa ulica Toruńska, nie wiem, może już teraz inaczej, bo tam dalej potem będzie chyba Głębocka, dokładnie nie pamiętam. W sumie to wiecie, ja nie jestem słoikiem, że tak powiem, bez obrazy oczywiście. Tak się dowiedziałem kiedyś, że na Warszawie jako mówią słoiki i nie wiedziałem dlaczego, to się okazało, że narodowitych tak się nie mówi, tylko mówi się na osoby, które przyjechały na przykład na studia do Warszawy i tutaj zostały po studiach. Mogę sprawę wyprzedzać? Chyba nie mogę, nie? No i widzicie, no taki pan sobie jedzie środkowym pasem. I co ja mam teraz zrobić? Muszę lecieć na lewy pas, przewalić aż w ten sposób, bo pan sobie środkowym życzy jechać. No dobra, ale niech to będzie tam pal go licho. I chodziło o to, że dlaczego mówią słoiki. Nie wiedziałem z początku, dopiero potem się okazało, dowiedziałem się skądś tam, że to tak się mówi na te osoby, które właśnie przyjechały do Warszawy i teraz mieszkają w Warszawie, ale ogólnie pochodzą gdzieś z wiosek, z małych miasteczek czy z większych, ale spoza Warszawy i na przykład na weekend jeżdżą gdzie? O, mamy znowu właśnie pomiarowy pomiar prędkości. I na weekend gdzie jeżdżą? Ano jeżdżą do domu. Po co? Po weki tak zwane, czyli po słoiki. I stąd ponoć ta nazwa. Ale dokładnie nie wiem. Pomimo to, czy mówią na was tak, czy mówią na was krawaciarze, jest ok. Stolica jest stolicą, jak to się mówi, czyli pozdrowionka dla wszystkich oglądających. Dzidek, to nie lepiej autostradą jechać, tylko takim lasem? Ja po prostu lubię takimi drogami jeździć. A że to jest droga gminna, więc mogę nią sobie jechać. A że nie zrobiona, to bardzo dobrze, bo mniej samochodów jeździ. No i tyle. I stąd będzie już widać moją chałupkę zaraz. O, tu widzę, pani Gosia już też dach ma na nowym domu położony. Takie stare budyneczki widać w oddali, a za tymi starymi widać nowy daszek. Andrzeja też czerwony daszek, Kamila też czerwony daszek, a mój daszek gdzieś tam dalej, trochę z prawej strony. Także co, jesteśmy już na miejscu. Zobaczcie jeszcze, jaka jest fajna jesień. Jakie piękne są kolory na drzewach. Żółto-złote. To jest akurat klon chyba, taka to dąb. Bardzo fajnie się przebarwiają takie drzewa jak buk, jesion. One dają fajne kolory. U mnie niestety tutaj nie ma buczyny w zasadzie, ani jesiona. Ale na przykład modrzew tutaj był. Tu pani Gosia, ale to mały domek taki. Podciąga robotę, czyli na zimę już ma dach zakryty. No niestety dużo już liści spadło, ale jeszcze brzoza trochę ma liści. I tak to ogólnie leciało. Zobaczymy jeszcze, czy pozna mnie Luna. Mam nadzieję, że tak. Aczkolwiek czasami jest tak, że jak dopiero się odezwę, dopiero wtedy mnie poznaje. Ale ostatnio już poznała po samochodzie. Wiecie, traktor jeździ dość głośno, to poznała. Także za chwilkę to zobaczymy.
Kto to jest?
Zobaczyła? Zobaczyła Menda?
Nie słyszałam.
Luna! Ciuciu!
Kto to jest?
Jakie futro masz gęste, ej. Anna, jakie ty masz futro gęste.
Jezu. Kto to? Kto to jest? Kto przyjechał?
Cześć, przyjaciółko.
Cześć, kochanie moje.
Cześć, przyjaciółko.
Kochanie, jak tam przyjechało?
Dobrze.
Dobrze?